Witajcie! W tym tutorialu w Photoshopie C S pięć użyję krzywych, by zmienić kolory i tony na tym zdjęciu i tak jakby cofnąć czas i sprawić, by ta nowoczesna fotografia wyglądała tak, jakby została zrobiona w latach siedemdziesiątych. Całości dopełni taka charakterystyczna ramka. By uzyskać taki efekt, użyję polecenia krzywych, a w nim kanałów, by zmienić balans kolorów na tym oryginalnym zdjęciu i dodać do niego taką ogólną złotą dominantę charakterystyczną dla starych odbitek. No ale zacznę już przechodząc do panelu warstw, a jeżeli kliknę tutaj, mogę od razu dodać warstwę dopasowania krzywych. Ja od razu zadokuję sobie to okno dopasowania do palety warstw. Jak wiecie, kolory na zdjęciach powstają poprzez odpowiednie mieszanie czerwonego, zielonego i niebieskiego. W tym momencie możemy pracować na tych wszystkich kanałach jednocześnie używając tej właśnie linii na diagramie, którą możemy rozjaśniać lub ściemniać wybrane tony na zdjęciu. Wszystko zależy od tego, gdzie postawimy kontrolny punkt i jak będziemy go przeciągać. Jednocześnie na tym histogramie widzimy rozkład tonów w czerwonym, zielonym i niebieskim kanale, no ale nam w tym miejscu zależy na zmianie kolorów. Musimy więc sięgnąć głębiej i zacząć pracować na poszczególnych kanałach. Zacznijmy od czerwonego. Jak widzicie, zmienił się również kolor histogramu i on sam. Mamy też dostępną czerwoną linię, która w tym przypadku będzie nam ściemniać lub rozjaśniać tony w wybranym czerwonym kanale. A ja łapię za ten punkt na dole, w którym znajdują się najciemniejsze cienie i przeciągam go w górę. W ten sposób przemapowuję czerwone tony w cieniach i nadaję im jaśniejszą wartość. Ustawię mniej więcej na osiemdziesiąt dwa. Jak widzicie, punkt wejściowy zero, ten najciemniejszy, otrzymał teraz znacznie jaśniejszą wartość wyjściową, tą osiemdziesiąt dwa. Tutaj mamy cały czas widoczną oryginalną linię i jak widzicie, wpłynęliśmy w ten sposób również na półcienie. Efektem tego jest właśnie ta poświata, która wybiła się na cieniach i półcieniach na zdjęciu. Ona już w tej chwili tworzy nam ten nostalgiczny urok trochę starszych fotografii. Tak więc mamy tą czerwoną dominantę w cieniach, również w półcieniach, ale jednocześnie mamy tu ciągle obszary świateł, które są trochę jeszcze zbyt zielone. W nich również przydałoby się więcej dominującej czerwieni. By to zrobić, wystarczy przejść do kanału zielonego i zredukować poziom części tych świateł. Po pierwsze więc stawiam punkt po środku krzywej, tak by unieruchomić ją w tym miejscu. W ten sposób, gdy będziemy przeciągać obszar świateł, nie będziemy wpływać w ogóle na cienie. I teraz stawiam drugi punkt, wejście to mniej więcej sto dziewięćdziesiąt jeden. I teraz przeciągam go w dół, tak by uzyskać punkt wyjściowy w okolicach stu sześćdziesięciu trzech, dwóch. W ten sposób właśnie przemapowujemy te jaśniejsze tony w tym zakresie, to właśnie oznacza ta ściągnięta w dół linia i dzięki temu właśnie na nich zaczyna wybijać się więcej czerwieni. A właśnie dzięki temu punktowi nasza krzywa w obszarze cieni podniosła się tylko nieznacznie w górę, nie wprowadzamy więc tutaj zbyt dużej różnicy. Zupełnie inaczej sytuacja wyglądałaby, gdyby tego punktu nie było, wtedy ściemnilibyśmy dość mocno również cienie w tym zielonym kanale. Ok, tak więc wpłynęliśmy na światła w kanale zielonym, tak by wybić na nich trochę więcej czerwieni. Czerwony kanał podbiliśmy z kolei mocniej w cieniach i półcieniach. To oznacza właśnie ta czerwona linia w okienku.
Zmiany we wszystkich kanałach bardzo dobrze widać, kiedy przejdziemy na kanał R G B. Widzicie tutaj też tą prostą czarną linię. Ona oznacza krzywą dla wszystkich kanałów czerwonego, zielonego i niebieskiego. Nią możemy wpływać na tony we wszystkich kanałach jednocześnie, czyli w praktyce rozjaśniać lub ściemniać zdjęcie. Na tym zdjęciu według mnie cienie mogłyby być trochę mocniejsze. Użyję więc tej krzywej, by je trochę ściemnić. By to zrobić, stawiam najpierw jeden nieruchomy punkt dokładnie po środku linii. I teraz stawiam drugi punkt kontrolny, punkt wyjścia to mniej więcej sześćdziesiąt cztery. I teraz po prostu łapię za ten punkt i ściągam go w dół, mniej więcej do czterdziestu jeden. W ten sposób uzyskujemy trochę mocniejsze cienie i ogólnie zwiększony kontrast. Tak więc w tej chwili w okienku widzimy dwie krzywe, które wpływają na kolory na zdjęciu i tą jedną, która wpływa na tony. Jak więc widzicie, krzywe to naprawdę potężne narzędzie, którym można bardzo dokładnie kontrolować zarówno tony, jak i kolory na zdjęciu i zmieniać dramatycznie jego wygląd. No oczywiście wszystko robimy na warstwie korekcyjnej, nie ma więc obaw, że zepsujemy oryginalne zdjęcie, zawsze możemy ją wyłączyć, zmniejszyć krycie i w ten sposób sprawić, by bardziej widoczna była ta oryginalna warstwa spod spodu, a cały efekt był delikatniejszy. Ja jednak zwiększę tutaj krycie do stu procent. Chodziło mi bowiem dokładnie o taką złotą dominantę na całym zdjęciu, która przywodzi na myśl odbitkę mniej więcej z lat siedemdziesiątych zrobioną w jakiś taki fajny słoneczny dzień. No właśnie, jeżeli chodzi o takie starsze odbitki, bardzo wiele z nich ma dodaną charakterystyczną białą ramkę, by więc całość wyglądała jeszcze bardziej autentycznie. Zrobimy sobie właśnie teraz taką ramkę, zwiększając obszar roboczy tego pliku. Mógłbym oczywiście użyć tutaj również polecenia obrysuj, które stworzyłoby wewnątrz kadru taką białą otoczkę, ale w ten sposób troszkę przycięlibyśmy ten kadr, stracilibyśmy tutaj tą oponę na końcu. Zamiast tego właśnie powiększę obszar roboczy zdjęcia, przechodząc do menu obraz i rozmiar obszaru roboczego. W oknie obszaru roboczego możecie mieć ustawione różne jednostki. Ja w tym konkretnym przypadku zmienię je na procenty, wtedy będę mógł być bardzo dokładny. Klikam więc tutaj na procent i automatycznie zmienia on się zarówno w szerokości, jak i w wysokości. I teraz wpisuję w okienko szerokości sto siedem i również sto siedem w wysokości. Upewniam się również, że kotwicę mam ustawioną równo po środku. W przeciwnym razie, jeżeli kliknąłbym na przykład w ten sposób, miałbym ten dodany obszar tylko po jednej stronie zdjęcia. Tak więc z kotwicą po środku ten dodany obszar równiutko otoczy nam wszystkie krawędzie zdjęcia. W kolorze rozszerzenia obszaru roboczego oczywiście musi być ustawiony biały. No i teraz już mogę kliknąć OK, by zatwierdzić te zmiany. I wygląda to właśnie tak, a ja mogę już zapisać zdjęcie. Mogę również kliknąć dwukrotnie w tą miniaturę i wejść znów w krzywę, tak by uzyskać trochę inny efekt. Jeżeli nie, wybieram spłaszcz obraz. No i w ten sposób mam gotowe zdjęcie, które mogę zapisać, wydrukować czy wysłać mailem, no ale to już zupełnie inna sprawa.